Dobra, start. Dobra.
Tu. Tu, tu, tu.
Okidoki.
Rekordu. Rekord.
Ja... Dobra, ja zawsze robię swoją taką, patrz. Taką.
Rekord. To jest rekord.
No, zobaczymy, która dalej poleci. Ale wystrzeliła! <laughs> Dobra, ja wbijam im na bazę.
Enterperłą?
No.
Co nie ma rekordu, no. Co to Boże. Rekord tu.
Nice.
osiemnaście, dwadzieścia jeden.
Adi.
Kaz.
<laughs> To szkoda, że tam są tego jego itemy, bo... Ale mam sześć koksów. Idę ci pomóc. Oraj, oraj. Ja go wezmę. Zobacz, jakie easy strefki wchodzą. Czekaj, zjem koksa dla fajerki.
dwadzieścia dwa, trzy.
Hmm. <laughs> No co, jak się, jak się ma dużo. <laughs> Jo. Ja nie lubię na tym lodzie się ślizgać. Dla mnie bardzo mi przeszkadza w klepie, no ale...
No ale no tak życie.
O, ale easy strefki. Ja mam zapasu, ja mam zapasu, zapasówkę seta na isowo. Wiesz, ja bym się na trochę wycofał od tego typa, o ile nie ora. Co? Holy shit!
Co?
O, ale gdzie? G- ale gdzie? Dobra, ja nie, ja mam jeden V S jeden, to ja jadę go.
On jest... Ja!
Dobra, ja uciekam.
Nie mów! To ci pękniesz.
Ale chcę.
Dobra, uciekam.
Co?
Nie, nie boli mnie brzucho, ale chcę.
Nie chcesz już? Nie?
Dobra, ja Adi uciekłem.
Nie boli mnie brzucho. Chcę.
Jest, a ty żyjesz?
Kurka.
Może z cukrem?
Nie!
W fosie jesteś?
Z nutellą.
Spadłeś? No mogę też skoczyć, szczerze. Opa.
Dobra. O, to jest niebezpieczne. Fu, szybko, szybko, trzy. Trzy piętnaście, jo. Trzy piętnaście. Dobrze, trzy piętnaście.
Ej, ja, ej, ja mam cztery V S jeden.
Co to? Szybko, nie ma czasu. Będziemy
Grają na fosę mi, fuck. Ginę.
Będziemy jechać. Nie!
Przeżyłem.
Tylko.
Ej, pomocy, Adi, pomóż! Mam trzy V S jeden. No to oraj.
Nic rozumiem.
Ja ci rzucę, uważaj, goni cię, goni cię.
Jakoś nic na mnie. No ja nie nie zacznę. A skaczę.
Ale easy peasy strefy.
Wow.
Dobra, koks dla fajery.
No
O, o kurna, nie zaliczyło mi. Dobra, zaliczyło. Ale mam, mam przesrane. Bo mają mnie w rogu. Ale fokusuję Mikiego. Fuck, ale ja mam przerobia-, przerąbane teraz.
nie no. Nie no ja.
O, dobra, już mam jeden V S jeden, dobra, easy. Easy.
Ale było dobre. jeden siedemdziesiąt siedem. jedna minuta siedemdziesiąt siedem.
Dobra, luz.
Może.
Dobra, ja mam jeden V S jeden, będziesz miał na odcinku.
Teraz jest lepiej.
Ostatni.
Wow, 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 nie!
O kurde. A ty, ty...
Badass?
Ej, Adi! A nie, to ty, ten. Poczekaj, bo ja mam jeszcze tą arenę.
Ładnie pomyśliłem.
Ja mam jeden V S jeden.
Nie pomyśliłem, no.
O nie, przyszedł drugi. O, mam trzy V S jeden, to ja ginę.
Jo. Ja. Ha.
Ale na mnie fokus poszedł. Patrz, jeszcze mnie murują Ezy. Dzięki, nice, elo. Wiem, widzę.
No nie, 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 nie. Nie, nie będzie.
Wiem. Ale ja mam przerąbane.
Ale rekord to jest
O fuck. Ale na mnie fokus poszedł.
skoro siedem.
No spinkalać! Fuck yeah!
Pięć dziewięćdziesiąt.
Fuck yeah, ginę.
To jest ominął, ominąłeś rekord.
Ale na mnie fokus poszedł.
Minąłeś rekord. Nocy. Pięć dziewięćdziesiąt to minąłeś rekord. Nie ominąłem rekordu. Nie ominąłem.
Na pół serduszku koksa zjadłem.
Nie ominąłem.
Ale muszę drugiego. O fuck. No bez spodni jest ciężko, ale że jeszcze na mnie taki fokus poszedł. I mam już przerąbane.
Ale jaki fokus?
No ja... Oj no, oh no. Oh no. Oh fuck yeah. Oh fuck. Dead. No spadówam. Dzięki. A. No, masóweczka poszła. No to Adi. No cóż, chodźmy na e, lobby, tak? Powinienem cię chyba widzieć. Ukrywacz graczy, wszyscy widoczni. Chodź na przykład na arenę jakąś i się pożegnamy. Lawę? Ja czekam na piętnastkę, żebyśmy się pożegnali. Chodź na piętnastkę. Okej, Adi, chodź tu, stawić się na górę. Żeby tak wszystko fajnie. Ale czaj, ale to będziesz miał na odcinku, jaka masóweczka na mnie poszła. Dobra, ustaw się. Sorry, że w tym odcinku bez skina, ale... Mi, no, miałem, miałem. Ej, czekaj, podniosła mi się ta? Rang, dywizja? Nie, kamień jeden, ale mam ranking tysiąc pięćset jeden. No dobra, no to to by było na tyle w tym odcineczku. Jeżeli się odcinek spodobał, zostaw łapeczkę w górę, jak możesz subka. Ze mną był,
Adi.
czyli Adi jeden dwa trzy cztery. Też ma kanał na ety, więc jak co, to tam możecie sobie wbić. adix kropka p l.
Co?
No i to na tyle. Drugi odcineczek z CASTLEMODE. Cześć, siema, elo. Pa, pa.